Od nas zakrywania ciała. I to dotyczy zarówno mężczyzn, jak i kobiet.
Scrupulous in this regards.
Wiecie, że powinniśmy być w tych sprawach bardzo skrupulatni.
Shorts, we don't use leggings, use tight clothing.
Nie powinniśmy nosić szortów, leginsów, obcisłych ubrań.
Being shirtless in the case of men, also all these things go against the spirit of modesty.
Chodzenie bez koszuli w przypadku mężczyzn. To wszystko również sprzeciwia się duchowi skromności.
You have heard these things, haven't you?
Ale słyszeliście to już, prawda? Dziś pozwólcie, że przemówię do waszego naśladowania.
Today, allow me to speak to you.
W starożytnym Rzymie, w czasach pogan, pamiętajcie, to byli ludzie, którzy mieli mnóstwo bożków, mieli kodeks moralny dotyczący ubioru.
In ancient Rome, in the times of the pagans, remember, a multitude of idols, they had a moral code of dressing. The pagan Romans had a moral code of dressing.
Pogańscy Rzymianie mieli kodeks moralny dotyczący ubioru.
The men would wear what they called the toga.
Mężczyźni nosili to, co nazywali togą.
Even though in the movies, it wasn't so.
I chociaż w filmach pokazuje się, że kobiety i mężczyźni ubierali się prawie tak samo, tak nie było.
The men would wear the toga.
Mężczyźni nosili togę.
According to Dr. Kelly Olson, the women would wear called the stola, and above the wore what they wear the palla, the mantle.
A według dr Kelly Olson kobiety nosiły coś, co nazywano stoła. A na stoła nakładały pala, czyli płaszcz. Tak więc kobiety w Rzymie musiały nosić taki strój.
Required to wear this dress, whenever they came out, they would cover their head.
I za każdym razem, gdy wychodziły, zakrywały głowę. Zakrywały całe ciało i głowę.
They would cover all of their body and their head. If a woman was not covering her head, if she didn't cover that, no,
Jeśli kobieta nie miała zakrytej głowy, jeśli tego nie robiła, ludzie wiedzieli, że ta kobieta ma rozwiązłe obyczaje.
and she would
I była lekceważona, a nawet karana przez prawo.
punished by the law.
Ono proszę bardzo.
Jeśli kobieta nosiła strój męski, pamiętajcie, to prawie to samo.
If a woman wore the dress of a man, and keep in mind, this is almost the same, like the dresses are basically the same.
Stroje są prawie takie same, ale jeśli kobieta założyła togę, uważano ją za nierządnicę, bo nosiła strój mężczyzny.
But if a woman would wear a toga, she was considered a whore for wearing
I była za to odpowiednio karana.
Ono proszę bardzo.
the dress of a man, and she was also punished accordingly.
No widzicie?
A więc, moi drodzy przyjaciele, to były kobiety, które czciły Marsa, Zeusa, Bachusa i wszystkie te pogańskie bóstwa.
Now, my dear friends, these are the men, the women that Mars and Zeus and all those pagan deities. What would you say to me if I told you, women, you have to cover your head every time you go out?
Co byście mi powiedziały, gdybym rzekł? Kobiety, musicie zakrywać głowę za każdym razem, gdy wychodzicie na ulicę.
Say, Father, that's
Powiedziałybyście, ojcze, to zbyt surowe.
pagan women in Rome did that.
Pogańskie kobiety w Rzymie tak robiły.
So is it too much to ask for us that are Catholics, for us that worship the true God, for us that have the example of our Blessed Mother of Saint Joseph, is it too much to ask that we don't wear clothing that is tight, that we don't wear shorts, that we don't wear the dressing, the garments of a man?
Więc czy to naprawdę zbyt wiele, by prosić nas katolików, którzy czcimy prawdziwego Boga, którzy mamy przykład naszej błogosławionej matki i świętego Józefa, by prosić nas, abyśmy nie nosili obcisłych ubrań, nie nosili szortów, nie nosili męskich strojów?
One would think not.
Można by pomyśleć, że nie. Ale pozwólcie, że zrobię jeszcze jeden krok.
But let me take it one more step.
Nie chcę, żebyście mi wierzyli na słowo.
I don't want you to believe. Let's look at your sense.
Przyjrzyjmy się waszemu rozumowi.
Let's do the mental process and see what you come up with.
Przeprowadźmy proces myślowy i zobaczmy, do czego nas doprowadzi.
Let me ask you this first.
No i dobrze, i słuchajcie, no tak, tutaj proces myślowy to on tam za... Dobrze, to ja tam już swój wkręt. No i słuchajcie, teraz tak, panie sędziny, które pracują w togach jako sędziowe, no i co? Czyż nie powinny być karane na mocy prawa? Zobaczcie, jak było. Słuchajcie, ci poganie, może ja nakieruję teraz tutaj. Ci, słuchajcie, poganie w starożytnych czasach, ich właśnie, zobaczcie, strój zewnętrzny, bo słuchajcie, ciało człowieka i duch, dusza w ciele człowieka skomasowane, połączone wespół jedno razem tworzą. Rozumiecie?
Czyli, zauważcie, poganie w czasach starożytnych przewyższają obecnych katolików, katoliczki. Teraz tutaj będzie słowo do niewiast. Słuchajcie, burdele robicie z domów bożych, z kościołów katolickich, okupując tenże kościół. Przychodzicie do kościoła jak lafiryndy prostytutki i dziwy z ulicy, w krótkich spódnicach, sukienkach, w obcisłych spodniach, gołe głowy, łby. Po prostu z córy szatana. Tak trzeba rzecz nazywać po imieniu. A co mnie obchodzi wasza wrogość albo wasza nienawiść do mnie, kiedy ja słowa kieruję? Ku upomnieniu waszym. Wstrętni wszyscy jesteście przed Bogiem. Bóg nie może wysłuchiwać takich modlitw, takich modłów od takich kobiet. Bo nawet niewiast was nie można nazwać niewiastami. Widzicie? W starożytności byłybyście uznane za nierządnice. Chodząc tak nieskromnie ubrane, wytatuowane, opalone, wymalowane, wypacyfikowane pudrami, szminkami, sztuczne kacze usta, sztuczne kacze, jak trzepoczące rzęsy. Co to wszystko ma być? Nastroszone włosy, jak czarownice, jak wiedźmy, stare i młode, wstrętne to przed Bogiem. Prostytutki do kościoła chodzicie, jak prostytutki z burdelu, wstrętne baby, obrzydliwe to jest, mocno dosadnie mówię i powiem. Tak będę mówić, bo nienawidzę zła. Obcisłe wasze ciała, wyćwiczone na tych siłowniach, na tych maszynach. Co to ma być? Tracisz czas na... Tak, uprawiasz ciało, czyli siejesz w ciele. Idziesz na maszynę do siłowni, tak? I tracisz tam godziny czasu, żeby mieć piękne ciało, żeby zwabić ciałem i żeby inni mężczyźni grzeszyli, inni żonaci mężczyźni na ciebie patrząc. Jesteś winna wtedy i grzechu innych mężów. Wstrętna prostytutko. Jak tak się zachowujesz, trzeba cię tak nazwać, nierządnico jedna. Poganki cię przewyższały. Słuchajcie, poganki katoliczki przewyższają teraz, przewyższały skromnością i dobrym strojem w starożytnych czasach. To jest niesamowite, co zrobiono. Burdel ze świata zrobiono, rozumiecie? Burdel! To jest straszne! Święty gniew potrzebny, wołający głos na puszczy, mój! A taki policjant później jak będzie słuchał mojego programu, to będzie się śmiał, policjantko? To ci nie będzie do śmiechu, policjo i żołnierzu, jak będziesz umierał. Nie będzie ci wtedy do śmiechu. No i zakończ. Straszne jest to, co zrobiono z ludzkością. Straszne. Na co jest zezwalane do kościoła taka prostytutka, tak wyglądająca jak prostytutka, nie powinna w ogóle być wpuszczona do kościoła. Katolickiego szczególnie.